Słuchajcie panowie, kto to jest?
A z, on jest z Polski, coś takiego?
Z Polski, no.
Patecki.
Nie Patecki.
Jakiś youtuber to jest?
Nie, ale na YouTubie są jego rzeczy, ale youtuberem nie jest.
Jakiś raper chyba.
Raper.
Retro? Reto? Raper jakiś?
No, muzyka ogólnie, ale nie.
Justin Bieber.
Justin Bieber, dokładnie. Po czym poznałeś najbardziej?
Po twarzy.
<laughs> No w sumie tak.
Książulo oczywiście.
No, książę.
Dokładnie tak. No i co sądzicie o Książulu ogólnie, o jego kontencie?
No bardzo fajne robi tutaj recenzję y, jedzenia.
Kebabów, fajne recenzje kebabów.
To jest ten, co grał w rodzince kropka p l.
Grał Maciej Musiał, dokładnie.
Maciej Musiał. Mm. A jakaś podpowiedź mała, bo to takie stare zdjęcie, że to można...
Polak.
To...
No szczerze, jeden z najbardziej znanych ogólnie w historii, może nawet bym powiedział.
To jest jakieś, co w internecie się udziela?
No nie, nie.
Nie no, nie wiemy, nie wiemy.
Mm,
Słuchajcie panowie, mam taką koszulkę z Nike i cena regularna to sto trzydzieści cztery złote, natomiast była ona przeceniona na naszej aplikacji Hajpi. No i kto z was będzie bliżej cena, którą była przeceniona, no to ją zgarnia.
trzydzieści pięć.
pięćdziesiąt pięć zeta. Do trzech.
No to kosztowała dokładnie czterdzieści pięć złotych, no czyli w sumie nikt nie był bliżej, tak? Papier kamień, charakterny papier kamień.
Dobra. No.
Dawaj.
Trzy, cztery.
trzy, cztery.
No, czyli koszulka dla kolegi.
X.
Dzięki.